Siemanko, z tej strony Epokawerci, dzisiaj ze mną jest
mister Jerry, siemanko.
i ze mną później...
I Krystian.
Dobra. I tak, to jest party trzy i Krystian nam będzie pomagał robić zadania, ale on nie jest na wyspie i będzie nam pomagał tylko robić zadania. I Macie, bo chciał, poprosił mnie, żebym jemu zrobiła zbliżenie na oczy w tym hełmie jego, a mam Optifine, o i zobaczcie. Nie wiem, o co jemu chodzi, macie się patrzeć jemu na oczy.
No też właśnie niezbyt tego ogarniam.
Dobra, mniejsza z tym już. I tak, jak widzicie, mam y, jak miecz od właśnie niego, Krystiana. Mamy tutaj takie eku. I tak, no włożę już go z powrotem, bo się boję. I tak, y, y, wiedziałam, że mi mister Jerry uderzy jajkiem przed nagraniem. I powiedziałam, że się zemszczę.
<laughs>
I to jest właśnie ten odcinek, będziecie mieli napisane i y, ja wam pokażę, co będę robić za chwilę z nim. Ma, mam coś, mam coś takiego, o!
No proszę, wybaczcie.
I to będę używała. No dobra. I tak. Mm, weźmiemy, zrobimy to, ale to jeszcze nie za chwilę, żeby nie wiedział kiedy.
Tak. Wera, ale przynajmniej teraz wiem, że jajko ma odrzut na jedną kratkę.
Ło. No dobra. I tak, zrobiliśmy tutaj, żeby mieć rybki.
No.
Wzięłam, zrobiłam tutaj taki, ym, taki jakby to, jak to się nazywa, stawek taki jakby, no, z netherracku.
Staw. I, I teraz ja. Jeśli wam się ten staw podoba, to zasubskrybujcie.
Jej. Albo dajcie łapkę w górę.
Dokładnie.
Będzie on ulepszony trochę, bo na razie tak tego. I patrzcie, tu mamy wszystkie wykonane zadania. Na, je, na tego, a na jedynce nam zostało tylko, że mamy dziesięć rybek mieć.
No niestety.
A ja mam na razie dwie rybki.
A później jakie w ogóle macie zadanie?
Później już mówię. Mm, dwa. Y, że mamy y, tego, y, przepalić dziesięć rybek. Y, pro, y, produkcja. Czekaj, co to jest?
Produkt chest.
Łódki. Łódkę zrobić.
No i... No.
Robić ten chesta, yy, nie, yy, skrzynię inaczej.
O! Produkcja crafting table. To weźmiemy, patrzcie. Mamy taki myk. Bierzemy crafting table.
Ja może zrobię ten myk ze skrzynią już.
I patrzcie, bierzemy, chwytamy tego i to było piętnaste, tak?
Tak, chyba tak. Tak, no tak.
H A L L N G S challenge C O M P L E T E piętnaście i patrzcie.
What the f...
A i co jest? O, tu muszę jedną L. I tak, i widzicie, mamy ukończone, chociaż nam nie zabrali, możemy je położyć jeszcze raz. I mamy już zrobione. I co ze skrzynią też jest, tak?
Mm, tak, tak. Mhm. Y, czekaj, jak to się pisało? Muszę sobie to znaleźć.
Gdzie list? Tu chyba był, jest komplet.
Urosło, rosło, rosło.
Jest czternasta. To jest, mamy jedno złoto.
Tak. Mamy jedno złoto, tak. I... Hmm, one chest. Produkcja one chest. To ze skrzynią, nie ma? Ej, dasz mi tą skrzynię, czy nie masz?
Już ci daję? Tak, już daję.
To zrobimy tak samo ze skrzynią.
Proszę. Mhm.
Mm, czternaście. I zobaczcie, to jest właśnie fajne w tym, że można takie coś robić. Ej, a może się trochę odezwiesz?
Eee, pozatykajcie trochę te dziury, bo tutaj spadłem. Myślałem, że już będzie po moim hełmie.
Mm.
<laughs> No.
Faremka się nic nie zmieniła, zrobiliśmy już kilka zadań.
Tak.
E, ten, e, wzięliśmy go do... E, nie, on nie jest na wyspie, żeby nie było, tylko on nam pomaga w zadaniach.
Tak.
No i trochę na P V P będę chodził.
Tak, on nam daje P V P i rzeczy. Produkcja dziesięć. Y, zrób dziesięć bowls. Ej, zobacz trzynaste zadanie.
I jakby co dziesięć bowls, no to dziesięć misek z drewna.
Miseczek? Dobra, to ja zrobię. Mamy już jakieś miseczki?
Mhm. Chyba nie.
Ej, a wiesz, gdzie jest może całe drewno? Co było?
Y, tutaj, w tej skrzyni, gdzie ja zaglądam.
A dobra. To ja zrobię.
Y, mhm. Cztery, co ja to miałem? Aha, łuk jeden.
Tylko żebym zapamiętała, jak się to robi. Dobrze? Raz.
Tak jak wiadro z żelazem.
Ile musi być?
dziesięć.
Chyba
dziesięć, nie? Tak, dziesięć.
i komplet i to jest zadanko. Red, to.
Tylko żeby nie zabierali. Y, to było trzynaste.
What?
Chyba pójdę na P V P chwilę.
Nie, no oni zabierają, to jest nie fair. E, weźmiemy jeszcze, zrobimy dla tego.
Mhm. Mamy trzy nitki.
Teraz masz dziesięć misek.
Mhm, dobra, to sobie zadanie zaliczę. Y,
Ej, zrobię, masz, wchwyciłeś te dziesięć misek?
y, tak, tak, y, tylko czekaj. Które to jest zadanie?
E, trzynaste.
Trzynaste.
E, produkcja one...
Nie!
Y, zadanie trzynaste. Challenge komplet trzynaście. Coś złota nie dostaję.
E, sprawdź E Q.
No właśnie patrzę i nie mam. Czekaj, jeszcze raz zobaczę list.
Ej, a co to znaczy y, produkcja, product one y, boat?
Zrobić jedną...
Bo
Zrobić jedną łódkę.
A to ja zrobię.
trochę. Ty możesz dać trochę drewna?
No.
Bo wzięła chyba wszystko.
No ja właśnie robię łódkę.
Aha, dobra, to tu jeszcze jest jedno drewno, jakby to.
To ci zrobić też?
No, możesz zrobić.
Jedna łódka.
Uj, dobra.
I druga łódka. Masz łódkę.
No, dzięki.
Tak.
Chyba to... Uj, o kurde. Nie, dobrze.
Dobra, i teraz robimy znowu tak.
Mm.
Ale to było jedenaste. Jedenaste teraz, nie? Nie, dwunaste, dwunaste.
No, chyba.
To jest dwunaste.
Wy, o, wy to jest łuk.
Sto dwunaste zrobiłam zamiast y, jedenaste. Znaczy dwunaste, sorry.
Czekać.
Tak. I mamy znowu dodany gold. I mamy zrobione.
Ty, ja coś nie mogę. Challenge komplet dwanaście, no nie?
No.
Albo ja mam jakiegoś laga, albo coś ze mną jest nie tak. Nie mogę dostać złota, czekaj chwilę.
O, gdzie ty jesteś?
Nieprzyjemna wiadomość.
No, wyszłam.
Straciłem tekst, bo zapomniałem go schować.
Yy, a czemu... Dobra, aha, bo ty tam poszłeś, dobra. Je, gdzie ty jesteś?
Ja?
Ja?
No nie, ten, yy, Kuba.
No ja już wy... musiałam wyjść z serwera, bo coś mi nie działa.
A.
Zjadłem żelaznego gościa.
Jestem i to było chwilę.
Uuu, coś dobrego, jak dla mnie.
List.
Jestem...
A, to dobra. To co? Chyba to będzie.
Yy, o.
Pokazać wam, co mam?
Zobaczymy ten. Wooden door. Produkt Wooden door.
To chcę zobaczyć, co mam.
Za chwilę.
Dobra.
Buhahaha.
A to nie jest dwójka, to chwilę.
Ej, ruszasz się, M Jerry?
Tak, tak, jestem, ale...
Gdzie mam tą stronę?
Boże, jak to się pisało challenge?
A nie, czerwonego to nie trzeba.
H A L L N G S.
Lol, no dziękuję.
No woda, woda.
Proszę.
Zabiję.
Sama się spaliłam.
Choć pociecha jedna.
Mm.
Ale będzie, odegrałam się.
Jak zaraz ja się odegram.
A co mu zrobiłaś?
Ej, ja, ej, ja się już odegrałam na tobie.
Co mu zrobiłaś?
Jak zaraz... Możesz jedynie co to wyjść ze serwera.
Masz pecha.
Zrobię tu obsydian.
No to rób dalej, będzie na ciebie. I cię wywalę z wyspy.
Chyba obsyd- nie obsydian, tylko i tak stone by się chyba zrobił. Mam dziwne przeczucie.
Ale wiecie, że jak zrobi się obsydian, klikniecie prawym wie, pra, wiaderkiem, prawym przyciskiem na obsydian i będzie lawa?
Dobra, ja kończę odcinek, bo już jest dziewięć minut, więc...
Chwila, na, na koniec pokażę to, co zdobyłem.
No, dobry pomysł.
Tylko znowu masz problem ze spawnem na wyspie.
No już, czekaj. Weźmiemy, wpiszemy is, f, x, h, o, M. O Jezu, coś...
Nadal nie mogę.
No czekaj, no bo jeszcze nie wpisałam. H, on, e, home.
Aha.
Bo no spróbuj.
Już? Nie mogę.
A czekaj. No to wezmę... Y,